Już na dniach w grze odbędzie się event lata, a wraz z nim do gry powróci przykładowo Spaz, otrzymamy ogrom zadań o darmowe nagrody dla wszystkich, pojawi się sporo nowych i starych skinów w sklepie oraz dostaniemy sporo zmian na wyspie, a poza tym mamy informacje o kolejnych nagrodach i nowościach. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i witam was na filmie z podsumowania nadchodzącego eventu lata i nie tylko, lecz zanim to, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. Dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych nowości, bo jak sami chwilkę temu słyszeliście, dzisiaj zrobimy sobie całe podsumowanie informacji na temat eventu lata z nagrodami, bo wiemy już prawie wszystko, lecz zanim to, to mam dla was jeszcze kilka małych informacji. Pierwsza rzecz, od której zaczniemy sobie ten odcinek, to pewna wpadka twórców gry, a chodzi tutaj o pewien przedmiot, który przypadkowo został dodany do trybu reaktywacja i jest to przedmiot, który dopiero ma zostać wprowadzony właśnie do tej gry. Większość z was pewnie wie, że już niebawem do gry trafi collab ze Squid Games, który doda nam nowe skiny oraz przedmioty, nową mapę reaktywacji, którą Fortnite zdążył już nam nawet zapowiedzieć, lecz co ciekawe, zdążyli oni nawet przedwcześnie dodać jeden item Squid Games na wyspę. Niektórzy gracze, grając sobie spokojnie w reaktywację, mogli znaleźć na wyspie nowego SMG, tego widocznego na moim ekranie w tle i wiemy przykładowo dzięki temu, że ma on 28 pocisków i jest naprawdę bardzo szybkostrzelnym przedmiotem. Dodatkowo, jak widzicie na końcu tego filmiku, poza tym, że jest to SMG, dodatkowo ma on bardzo mały odrzut celownika, więc może być to jeden z najlepszych PM-ów na wyspie, gdy cała ta współpraca ze Squid Games zostanie już tam ogólnie wprowadzona i jest to już pewne, że ten item jest właśnie z tej współpracy. Pamiętajcie, że na teraz nie wiemy, kiedy dokładnie zostanie dodana ta współpraca i leakerzy stawiają nam tutaj na 27 czerwca, więc zobaczymy, czy rzeczywiście wtedy zostanie ona wprowadzona, ale i tak jest ona jako potwierdzona współpraca. Druga rzecz dotyczy pewnego nowego przedmiotu FNCS, jaki niebawem zostanie dodany do gry i według informacji od tego leakera tutaj niebawem Kilof Gwiazdka otrzyma swoją własną wersję FNCS-ową i prawdopodobnie ta wersja zostanie wydana wraz z nowym skinem FNCS. Jak nie wiecie, to niebawem do gry trafi taka skórka FNCS, która będzie dostępna za darmo w turnieju i prawdopodobnie jej kilof w zestawie to właśnie będzie FNCS-owa gwiazdka, co brzmi naprawdę ciekawie. Skoro znacie już informacje na temat pewnej wpadki oraz nowego kilofa FNCS, przejdźmy sobie teraz do tematu, dla którego przyszliście na ten dzisiejszy odcinek, czyli nowy event lata z nagrodami, bo w jego temacie w ostatnich dniach otrzymaliśmy sporo ważnych informacji. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to już na dniach w grze odbędzie się event lata, który przez sporą ilość graczy jest uważany za jedno z najlepszych wydarzeń, które pojawia się w całym roku kalendarzowym, ponieważ wprowadza nam do gry ogrom naprawdę przekozackich rzeczy. Na początku warto w ogóle wspomnieć o dacie startu tego wydarzenia, ponieważ co ciekawe jeszcze nie jest nam ona znana, ale spokojnie, nie wiemy jeszcze, kiedy dokładnie trafi ten event, lecz zapewne zostanie on dodany do gry jakoś na dniach w trakcie tej przerwy Fortnite'a.
Jak jeszcze nie wiecie, to Fortnite jest właśnie na wakacyjnej przerwie i do 15 lipca nie będzie żadnej aktualizacji, więc event lata wtedy trafi do gry, a druga ważna rzecz to jego nazwa, która może niektórym obiła się już o uszy, a niektórym jeszcze nie. I jak nie wiecie, to event lata nosi nazwę 14 dni lata, w którym dosłownie codziennie będą na nas czekały ciekawe nowości w grze. Z wycieków, jakie pojawiły się w ostatniej aktualizacji, wiemy, że w trakcie tego wydarzenia na wyspie codziennie będzie pojawiał się jeden inny stary przedmiot oraz jedno nowe zadanie, które właśnie będzie kazało nam użyć nowego przedmiotu, który akurat wraca na wyspę. A więc tak, pierwszego dnia wróci Grappler, drugiego dnia wróci Excalibur, potem kolejno co jeden dzień będzie wracał Boomerang, młot kinetyczny, RPG, bomba taneczna, minigun, karabin szturmowy ten tutaj, spazik, balony, snajperka, łańcuchy Hadesa, tarcza i pistolet oraz na koniec wróci piorun Zeusa. Każdy ten przedmiot będzie trafiał do gry co jeden pełny dzień i spokojnie, gdy przedmiot trafi już do gry, pozostanie z nami do końca eventu lata, więc będziecie mieć sporo czasu, aby ponownie zagrać sobie każdym z tych przedmiotów. Tak więc już ta nowość będzie jedną z ciekawszych z okazji eventu lata, bo przykładowo do gry wróci Spaza, ale nie jest to jedyna rzecz, jaka trafi do gry, a każda następna będzie coraz to lepsza. Następne w kolejce są oczywiście nowe skiny i przedmioty kosmetyczne, a nawet i darmowe nagrody dla graczy i na początku zaczniemy sobie od skinów, ponieważ one już teraz pojawiają się w Fortnite i każdy z was może sobie je zakupić za fałdolce w grze. Skiny te będą zmieniały się codziennie i dosłownie każdego dnia znajdziecie tam innego letniego skina, emotki, plecaki, kilofy i inne, lecz w tym wydarzeniu pojawi się coś jeszcze, a mianowicie do gry powróci pewna rzadka letnia emotka, która ostatni raz była 2000 dni temu. Cały ten temat podali nam leakerzy na Twitterze i dali znać, że ta emotka w tle wróci do gry z okazji eventu lata w tym roku, a ostatni raz była ona dostępna ponad 2000 dni temu, więc ja tam się bardzo cieszę, że wraca i sam osobiście posiadam tę emotkę, a jest ona fajna. Co do nowych skinów, to nie wiem, kiedy pojawi się jakiś nowy letni skin, ale najbardziej czekam na tego nowego manekina, bo wygląda on świetnie, lecz nie czekam tak mocno tylko na niego, a jeszcze na darmowe nagrody, które też mają trafić do gry z okazji tego wydarzenia. Tak jak już mówiłem wcześniej, w grze codziennie będzie pojawiało się jedno nowe zadanie, a za jego wykonanie, poza tym, że wróci jeden nowy przedmiot do gry, dodatkowo dostaniemy powstęp w zadaniach o darmowe przedmioty na nasze konto. Z wycieków wiemy, że na tegoroczny event lata dostaniemy dokładnie 4 darmowe nagrody i wiem, że nie jest to jakaś duża ilość, ale w międzyczasie w grze i tak jest jeszcze sporo innych nagród i mamy tam z ciekawych rzeczy plecak oraz naprawdę fajny kilof, a żeby zdobyć te rzeczy, musicie wykonać daną liczbę zadań. Warto sobie zdobyć wszystkie te rzeczy, ponieważ potem trafią one pewnie do sklepu z przedmiotami za fałdolce, a chyba lepiej zdobyć sobie to wszystko za darmo, niż potem wydawać fałdolce i same zadania będą dla was dostępne przez około 2 tygodnie albo do nowej aktualizacji. Tak jak już mówiłem wcześniej, nie mam totalnie pojęcia, którego dnia event ten wystartuje, ale spokojnie, wszystko jest już w plikach, więc na dniach na pewno się on pojawi.
Tutaj jeszcze, widzowie, chciałbym dodać w temacie eventu lata, że możemy spodziewać się, że otrzymamy tam jeszcze jakieś pojedyncze nowe mini lokacje na wyspie bądź jakieś zmiany, bo przykładowo w trakcie rozdziału czwartego na event lata otrzymaliśmy specjalną lokację, tą, którą macie w tle. Raczej wątpię, że pojawi się tam coś więcej z okazji tego wydarzenia, ale oczywiście jest na to szansa i gdy tylko dowiem się, którego dnia wystartuje ten event, to dam wam o tym znać, tak więc wyczekujcie, bo na pewno spodoba wam się to, co trafi wtedy do gry i na pewno nie pożałujecie pogrania sobie w event lata. Ostatni temat, którego chciałbym tutaj poruszyć, to pewna nowość, jaka również nadchodzi do gry i trafi już w kolejnych dniach, a nie miałem okazji o niej wspominać na moich poprzednich filmach na kanale, a jest to nic innego jak sekretny skin obecnego karnetu bojowego sezonu Super. Po ostatniej aktualizacji poznaliśmy już wszystkie przedmioty od sekretnego skina karnetu, czyli Supermana, i tak się one prezentują i będą one dostępne zaraz w lipcu dla każdego posiadacza karnetu i tak wiem, że osoby, które mają wykupiony lepszy karnet, posiadają już Supermana w swojej szafce. W każdym razie wolałem tutaj o tym wspomnieć, ponieważ wraz z jego dodaniem do gry również trafi sporo bardzo ciekawych rzeczy, takich jak przykładowo jego własna lokacja na samym dole wyspy, a nawet jego specjalna supermoc, która również pojawi się na obecnej wyspie. Pamiętajcie, że żeby zdobyć samego Supermana, będziecie musieli wykonać kilka zadań, które pojawią się akurat w Fortnite, ale spokojnie nie będziecie musieli wykonywać typowo zadań, żeby zdobyć Supermana, tylko będą to zadania za poziom, ponieważ samego Supermana i jego przedmioty będziecie wbijać właśnie za pomocą poziomu w grze. Tak więc, widzowie, jak sami wszyscy widzicie, przez dosłownie całe, ale to całe wakacje w tym roku będą pojawiały się przekozackie nowości w grze i w następnych dniach będzie ich bardzo i to bardzo dużo, tak więc osobiście polecam obserwować wam kanał, bo dosłownie codziennie przez całe wakacje będę miał dla was nowinki z świata Fortnite i będę wam przedstawiał wszystko, co na bieżąco będzie trafiało do gry. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje w temacie eventu lata i nowości i nagród, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz lato, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każdy z was dostanie ode mnie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!